Cześć, mam na imię Mateusz. W dziale informatycznym firmy Mardom pracuję od początku dwa tysiące czternastego roku. Jest wiele czynników, które przekonały mnie do pracy właśnie tutaj. Wiedziałem o istnieniu firmy Mardom już bardzo dawno. Jednak dopiero gdy zaproszono mnie na pierwszą rozmowę, uświadomiłem sobie, jak duża jest to organizacja. W pracy zawsze ważne są relacje między pracownikami. Mardom to firma rodzinna, dlatego nikt nie jest tu anonimowy, nie towarzyszy nam korporacyjna rywalizacja. Ze względu na stały, szybki rozwój naszej firmy, każdy dzień jest dla naszego działu nowym wyzwaniem. Codziennie tworzymy i wdrażamy nowe pomysły, realizujemy kolejne projekty, usprawniamy procesy działające już w firmie. Z powodu produkcyjnej specyfiki grupy Mardom, problemy, z którymi się spotykamy, są zawsze wielowymiarowe, obejmują różne technologie. Dzięki temu możemy rozwijać się w kierunkach, które najbardziej nas interesują, ale również poznawać obszary, które wnoszą wiele do naszego doświadczenia. Nasi przełożeni doceniają naszą kreatywność, są otwarci na nowe pomysły, potrafią nas zmotywować do podejmowania samodzielnych działań. Dlatego praca tutaj daje mi dużo satysfakcji.